Mieszkańcy ulic Piaskowej, Prostej i Dalekiej spotkali się w dniu dzisiejszym w szkole podstawowej nr 7 z burmistrzem Markiem Mrozowskim oraz przedstawicielami firm, które będą przeprowadzały na tych ulicach renowację nawierzchni oraz budowę kanalizacji sanitarno-deszczowej. Spotkanie miało na celu pokazanie zakresu inwestycji oraz planu ich realizacji.
Projekt obejmuje realizację części dróg prostej, piaskowej, dalekiej, w tych częściach, gdzie obecnie drogi te pokryte są nawierzchnią gruntową. Jest to końcówka ulicy Prostej, Dalekiej i Piaskowej. Natomiast realizacja przewidziana jest na rok 2011 i sądzę, że do listopada tego roku powinna być zakończona.
Dodatkowo wykonana zostanie budowa kanalizacji sanitarno-deszczowej, na którą mieszkańcy tych ulic czekali z utęsknieniem.
Z Piaskowej, z tego dołu, które żeśmy czekali 20 lat. Także bardzo <laughs> jesteśmy szczęśliwi.
My jesteśmy na etapie projektowania, znaczy są uzyskiwane obecnie decyzje administracyjne dotyczące tych odcinków ulic. Spodziewamy się, że mniej więcej w połowie roku będą wydane przez Starostwo Powiatowe w Będzinie odpowiednie decyzje administracyjne, na których podstawie będzie można ogłosić przetarg na realizację tych odcinków dróg i w przyszłym roku, czyli 2011, prawdopodobnie nastąpi realizacja, oczywiście po wykonaniu wcześniejszym kanalizacji sanitarnej deszczowej na tych odcinkach.
Znaleźli się również mieszkańcy, którzy nie byli zadowoleni z tego, że ich budynki będą podłączone dopiero w późniejszych latach. Jednak jak tłumaczy dyrektor Szczupider, nie da się zrobić wszystkiego naraz.
Problemem, który poruszano tutaj na tym spotkaniu, był fakt, dlaczego akurat ten fragment ulicy Prostej, Piaskowej, Dalekiej podlega renowacji. Tak jak mówiłem, idąc za zlewnią, czyli stwarzając możliwości odprowadzenia ścieków, trzeba wyjść z najniższego jej punktu, a w związku z tym trzeba zrealizować te fragmenty, które tej kanalizacji nie posiadają, po to, żeby móc konsekwentnie, idąc w górę zlewni, odprowadzać ścieki z tych górnych fragmentów terenu.
Pierwsze efekty prac widoczne będą już w przyszłym roku. Wtedy to plany i projekty staną się rzeczywistością.